Dziękuję bardzo. Koleżanki i koledzy posłowie. Oto mamy obraz demokracji. 8 lat temu PiS obiecywał, jak będzie słuchał ludzi. Wyście nie słuchali, my będziemy słuchać. To mamy demokrację. Minister nie chce słuchać tego, co mają do powiedzenia posłowie. Minister jedzie rozwieszać billboardy. Minister wychodzi z sali lekceważąco i mówi, że to go nie interesuje, bo ważniejsza jest kampania wyborcza. Panie ministrze, rozliczymy to, po wyborach rozliczymy, a dzisiaj pytania są konkretne. Dlaczego marnujecie ludzkie pieniądze? Przecież na lewo i na prawo wydajecie pieniądze. To przecież wszyscy obywatele widzą. Nowy Ład reklamujecie, Stary Ład, Krajowy Plan Odbudowy. No po co to reklamować? Trzeba to robić, a nie reklamować, a Polacy sami zobaczą. Przykład reklamowania przy rachunkach za prąd i za gaz reklamę się robi. Ile to mniej Polacy płacą za rachunki, a ile by więcej płacili, gdyby poprzednicy rządzili. Platforma i Polskie Stronnictwo Ludowe. I wypisuje się, że to by było 100% więcej, 200% więcej. Ludzie dostają plik dokumentów, czytają i pytają się, no co mnie to interesuje? Ja bym odwrotnie napisał. Ile mniej Polacy by płacili za prąd i zapytałbym i wysłałbym taką reklamę, gdyby PiS nie rządził. I to by była konkretna rzecz do wiadomości, więc potrzeba nam w tej chwili będzie po wyborach zbilansować to wszystko, policzyć te miliardy, które zostały Polakom zabrane, ile rzeczy można by zrobić, ile szkół wyremontować, ile uratować powiatowych szpitali, które mają takie ogromne zadłużenie. To są dzisiaj problemy, a was interesują reklamy i uciekacie wszyscy z sali, żeby rozwieszać kolejne billboardy, szanowni Polacy. I tak to wygląda.
Dziękuję bardzo. Pan